Kurtyna znowu została trochę odsłonięta. Dyrektor generalny E A Andrew Wilson w sprawozdaniu finansowym na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zaprezentował informacje na temat poszczególnych gier wydawanych przez E A oraz podległych im deweloperom. Oczywiście część dokumentu jest poświęcona Battlefieldowi sześć oraz DICE, co wyjaśniam tutaj parę kwestii związanych z najnowszym tytułem. Ale nie przedłużając, ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Początkowo premiera była, jak dobrze wiecie, zapowiedziana na przełom dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Potem okres został zawężony do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a obecnie Andrew Wilson zredukował czas do okresu świątecznego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie wolno mylić tego na pewno z Summer Holidays, czyli wakacjami, tylko okresem, który Amerykanie zaczynają od święta Dziękczynienia, a więc od końca listopada i kończą go w nowym roku. Sam się notabene musiałem upewnić, bo początkowo tylko doraźnie czytałem raport fiskalny. Tytuł jest produkowany oczywiście przez DICE, przy czym trzeba wspomnieć, że DICE L A, jak informowałem Was parę miesięcy temu, przechodzi pod skrzydła Vince'a Zampelli z Respawn Entertainment i pracuje nad swoim własnym projektem, co tylko potwierdza, że nowy Battlefield będzie całkowicie opracowany przez studio w Szwecji. Standardowo pojawia się tutaj tylko typowo producencka retoryka i określenia jak bitwy, które nie były rozgrywane jak dotąd na tą skalę, ale jednocześnie daje do myślenia w kwestii liczby graczy, ponieważ w kolejnym punkcie zaznacza, że proces technologiczny poszedł o krok wyżej dzięki obecności nowych generacji konsol. Czy to oznacza w takim razie to, co widzieliśmy podczas urywku na E A Play oraz do czego nawiązywał Tom Henderson, czyli zwiększenia pola bitwy do bagatela stu dwudziestu ośmiu graczy, jak to było w Battlefieldzie tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa? To raczej jest główny aspekt ulepszeniowy, ale trzeba pamiętać, że więcej nie znaczy zawsze lepiej, chociaż w przypadku walk na taką skalę pozwoliłoby wyznaczyć nowy kierunek dla Battlefielda. Zakomunikował, że obecnie trwają wewnętrzne testy gry zapewne pod kątem ulepszonego silnika oraz etapu, w którym znajduje się obecnie gra, ale jak zaawansowany jest to okres, wiedzą tylko deweloperzy. Nie ma co się rozwodzić nad określeniami typu bardzo pozytywne opinie, bo co innego ma powiedzieć głowa E A. Przykład z Never Be The Same pokazuje, że nie możemy być podatni na wszystko, co zostanie przez nich opublikowane po to tylko, aby poprawić sobie P R. Wyznacznikiem powinny być konkrety i różne teasery. Kiedy możemy się ich w takim razie spodziewać? Wilson deklaruje, że kolejne informacje zaczną być publikowane od kwietnia, a zapewne na czerwcowym E A Play ujrzymy coś więcej niż tylko tekst na kartce papieru. Jak na koniec dodaje C E O, w projekt zostało zaangażowane całe studio, a decydenci dali im rok więcej, aby stworzyć prawdziwą wizję nowej generacji. Jednak mam wrażenie, że chodzi tu bardziej o wypełnienie braków kadrowych w postaci odejścia DICE L A i przygotowania gry bez poważnych błędów na premierę. Ja ze swojej strony mogę obiecać, że będę Was na bieżąco informować o wszelkich nowościach na temat Battlefielda sześć, dlatego zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby tego po prostu nie przegapić. Generalnie pozostał nam mniej więcej rok do premiery, ale mam nadzieję, że od kwietnia będę mógł na nowo robić newsy, których trochę teraz brakuje.
Gentlemen, you know we're dealing with a terrorist dropped over from Iran.
A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie.
There's a
Trzymajcie się w tym trudnym czasie, no i oczywiście dużo zdrowia.
You're the gentlemen.
Jestem Jachu, do zobaczenia.
Trusting you to handle The nuke is still out there.
Cześć!
You can't just walk away from the threat. Let's go find our Marines. Get down on the ground! I said get down on the ground!